Czy zdajesz sobie sprawę, że producenci chipsów i napojów słodzonych, gazowanych mają w planach spożycie Twojej rodziny? Nazywam się Iza Antosiewicz, jestem autorką książki Nakarm, naucz i puść wolno, jak wychować dzieci na szczęśliwych dorosłych. Jestem też propagatorką rodzicielstwa opartego na mocnych stronach i metody zielonego ołówka. Wrócę do mojego pytania. Myślę, że masz świadomość tego, że duże koncerny mają plany sprzedażowe, mają ujęte w swoich planach produkcyjnych to, w jaki sposób zachowa się Twoja rodzina. Mają wielkie pieniądze na wielkie kampanie, żeby sięgnął na półce po ich produkt. I kiedy pierwszy raz uświadomiłam sobie, że wokół mnie wszystko <laughs> jest skalkulowane i zaplanowane, to byłam tym przerażona. Ale zaraz potem pomyślałam sobie, oni mogą mieć plany, my też. I trochę to nie było jakoś specjalnie kalkulowane. To wyszło tak naturalnie w naszej rodzinie, że wiemy, po co jesteśmy jako rodzina. Wiemy przede wszystkim, co dla nas jako rodziny jest najważniejsze. Dokąd leci nasz samolot. Wiemy też, kiedy zbaczamy z kursu, bo znamy kurs. I to będzie bardzo krótki filmik, bardzo krótkie nagranie. Takie trochę niepokojące. Zastanów się proszę, jaki kurs obiera Twoja rodzina. Co chcecie dać sobą światu? Co Wy jako rodzice przekazujecie własnym dzieciom? Jakie macie plany na Wasze rodzinne spędzanie czasu? Co będziecie robić w najbliższy weekend, żeby lepiej się poznać? Jeżeli to nagranie sprawi, że przez chwilę się zastanowisz, potwierdzisz, że jesteś super rodzicem, albo zdecydujesz, że chcesz coś usprawnić, to znaczy, że to, co robię, ma sens. Z życzeniami cudownego, fantastycznego czasu rodzinnego. Zostawiam Ciebie w objęciach Twojej rodziny. Do zobaczenia.